Tam kurwa karwan. No.
A co to kurwa jest?
Zapytasz, kto to jest? <laughs> Właśnie. No.
I wy też nie wiecie.
No, nie no, chłop, chłop ma ronda.
Od szpaka ten. Z długu.
Chłop ma co?
Rondo na czole.
Kogo ma?
Ronda.
Co?
Kurwa, czemu, czemu wy mówić nie potraficie?
Rondo. Rondo na czole ma.
Pierdolę.
Pała trzy opałę. Mm. No. Słynni influencerzy, kurwa.
Ach.
Ta, tak nigdy, a ogólnie nie wstyd wam być wami?
Kiedy flexi z widzami?
Czemu?
Nie wiem.
Że twoimi widzami?
No tak, no. Ale też wiesz, gdyby to ja grał na midzie zamiast tego Yasuo, to...
No, to możesz kurwa staremu na cymbałkach kurwa zagrać.
No...
Piliście C B D czy nie?
Wszyscy.
Nie.
O ty kurwa, banujcie go.
Znaczy wszyscy mamy w planach zamówić, o.
A i kurwa to dobrze, żeby się te plany zwieńczyły. Ja będę sprawdzał potem.
Najlepiej. Jeszcze herbatkę, bo też ostatnio popijam, to testować trzeba.
Tak, herbatkę trzeba chyba malinową.
Słyszałem, że najlepsza tutaj jest ta cena.
A jakie C B D? O co chodzi? Halo.
No, jego C B D.
No halo.
Nie po to kurwa to siałem w ogródku, żeby, żebyście nie kupili. A miało być tak pięknie.
Żeby ten.
<laughs> Agresyn ma dziewczynę iks de.
A co w tym zabawnego jest?
<laughs> Twoja morda kurwa. <laughs> Eee. Kurwa, typ ma na imię Gracjan, kurwa, i ma dziewczynę. Widzowie, sky is the limit, kurwa. Nie ma rzeczy niemożliwych.
Dobra, ale widziałeś go w Prime? Teraz ma Prime jak coś.
<laughs>
Łukasz! Łukasz.
Co?
Chuja ręką nie oszukasz, no.
A i to by się kurwa zdziwił, no.
Idę na siłownię.
Gdzie idziesz?
O.
Na siłownię, ale najpierw muszę opierdolić.
O.
Ale jem ogórki i pomidorki tylko na kolację dzisiaj.
A nie jadłeś naleśników jakichś coś?
I teraz nie.
<laughs> Ojebał naleśniki.
To było na podwieczorek.
Ojebał naleśniki, kurwa, z nutellą, a potem się odchudza.
<laughs>
Nie. Suche były. Jeden był.
Słucha, to jest twoja matka.
Pływa.
W czekoladzie.
<laughs>
<laughs> Faktycznie twoja stara się kurwiła w czekoladzie. <laughs> Dobrze, że mi to przypomnieli.
Łukasz!
Ej, właśnie jak teściowa Iza, to musi być kurwa epickie razem się taplacie w czekoladzie?
Nie.
Ale nie możesz mówić, że nie, bo to wyjdzie, że tylko ona się tapla, kurwa! Bronią!
To co?
Pewnie, że tak.
A dla tych, co nie wiedzą, to matka Greszyna jest eskortką i się w ty, i się w kiślu tam z klientami kurwa tapla i, i tych, jak to się nazywa, e, w czekoladzie. I to jest real talk.
Dawno nie.
<laughs> A hejterzy coś tam pierdolili, no.
No.
Ile kosztuje wykąpanie się swoją starą w czekoladzie? Ja chyba bym nawet za to zapłacił.
dwieście dolarów.
Nie. No to zależy na przykład.
Sandra, pamiętasz, że ten, że matka Greszyna się w czekoladzie kąpie z klientami?
Okej.
Wiedziałaś o tym?
Okay. Nie.
Podaj dalej. Chuj, kurwa, macie przejebane w Legnicy.
Sandra.
A takie zdjęcie z idolem z Legnicy było na Insta, czy jak?
No, no, no.
Ja szukałem kogoś na wzór twojego starego.
Łukasz. To nie jest zbyt zabawne.
A, no tak, bo tego nie poznałeś, sorry.
To też nie jest zbyt zabawne, kurwa.
To, <laughs> to, to jest smutne, no ale wiesz. A mówili, jesteś kurwą, zabezpieczaj się.
E, e.
Uff.
Ale jaką kurwę teraz chodzi? Że stary czy matka? Nie kumam.
Ogólnie mało kumasz.
Aha, w ten sposób się chcesz bawić, ty kurwo.
Ale kurwa, ale ty jesteś rozpierdolony.
Ale to twoja stara się z Czechem pierdoli. Zamknij ryj,
Ale kurwa,
<laughs>
kurwa.
ale on mówi do mnie, a nie do ciebie, śmietniku pierdolony.
Aha, dobra.
A poza tym wyzywaj go, a nie mnie, kurwa, bo on tu przychodzi i nas wyzywa.
No właśnie, twoja matka się z krecikiem puściła.
Kurwa, po chuj tu przyszedłeś, kurwa.
Do kogo to było?
Wypierda...
Do kogo to było?
Łełk.
Wypierdalasz. Dobra, zacznijmy od tego, kurwa. Od dzisiaj jak to słucha Kiza ma bana.
Uuu.
<laughs> Uuu, ja, ja, ja.
Gabriel, wypierdalasz.
Wymsknęło się, kurwa. Nie wiem.
Przeproście dla Subsona, to dobry człowiek jest.
Ale on jest rudy.
Kurwa, ty też.
Nie jestem.
Eryś nie jest rudy.
Nie.
I Subson ma zakola na pół głowy.
A twoja matka ma, kurwa, usługi premium na Roxie.
Zakola to nic złego.
No kurwa, no. Przeproś za niego.
Oczywiście, że nie przeproszę.
Ale co ty pierdolisz?
Twoją matkę, nie co, tylko kogo. Naucz się odmieniać przed, przez kurwy, czy tam coś tam. Mhm. Nie, no tak szczerze, wołacz?
Wołacz.
Wołacz to podczas orgazmu stosuję.
Tak, mieszkałem z Greszynem.
Serio? I, i ten? Mieszkacie razem?
Mieszkaliśmy.
Mieszkali.
Mieszkali.
A czemuż nie mieszkacie?
Przez miesiąc? Czy ile?
O, tutaj jeszcze mógłbym wątek Izy w to wpierdolić, dlaczego nie mieszkamy, ale nie będę się rozwodził na ten temat.
Po co byś mógł? Jeszcze raz? Bo się kurwa jąkasz.
Wątek Izy rozwinąć, bo tam miała swój udział w tym, że nie mieszkamy, ale no, dużo by gadać. No, ale przerwę.
Ale kto i kto mieszkał?
No ja,
I Greszyn.
No?
Gumacz i Greszyn.
W Czechach.
Mieszkaliście.
Tak.
Razem.
Okej, i czemu nie mieszkacie?
Wtedy, bo przykrą, dobra, przykrą sytuację odjebał.
Jaką?
No. No nie chce mi się kurwa gadać o tym, to jest takie, wiesz.
Dobra, mów.
No odjebał i tyle, no.
Roz... No rozpierdol się na ziomka.
Nie.
Hmm.
Ja wiem, że to jest, to jest dobre, ale nie w tym wypadku.
Dobra, zmutowałem, mów.
Co zbutowałeś?
Streama, mów, mów.
Czek.
<laughs> Poszedł sprawdzić.
Też, też.
Zostało zmutowane.
Ale wtedy pierwszy raz jego kutasa zobaczyłem.
Co zobaczyłeś?
Jego kutasa pierwszy raz.
Byłeś kukoldem?
Nie, nie, nie. Po prostu tak wyszło.
Co jest, kurwa?
No tak wyszło, że przyszedł do pokoju do mnie, położył się i wyjął fiuta.
Co jest, kurwa?
No co?
A ty nadal z nim jesteś, tak?
Jestem.
Dobra, ty Iza też nie mów sobie. O,
I tak, by
E,
oj, oj, oj.
tam...
może, ale poczekaj, poczekaj, on jest upośledzony ogólnie, nie?
O.
Może mu powiedzieli, kurwa, że najpierw gumacz, a dopiero potem w dziewczynę wchodzi. Mógł nie zrozumieć.
Ale seksu nie było, nie było seksu. Nie, nie, nie.
Czemu nie?
To jakoś mnie obrzydzał lekko. Znaczy to nie tak, że nie chciałem.
<laughs>
<laughs>
Oj, nie wiem, Gumasz, w Poznaniu to wyglądało to inaczej.
O, dobra, ale ty tu brudów nie, ale brudów tu nie wyciągaj, tak?
Jakbyś jednak coś chciał.
Bo zaraz ja powiem tutaj, no.
Ale
Dobra, czyli ogólnie mieszkajcie sobie w trójkę. Gumacz spał z tobą, pomimo że miał dziewczynę.
Trójkę.
W trójkę.
Nie, w dwójkę.
Oni mieszkali
Nie.
Nie, Iza jest w Poznaniu, no, na studiach.
A to Iza nie mieszkała z tobą.
Nie.
No nie.
A. A, a czemu z nim zamieszkałeś w Czechach, kurwa?
Bo pojechał tam do pracy.
Ja?
Bo co?
No, stwierdziłem, że to będzie fajna przygoda.
To to kurwa była zajebista, co? <laughs> Kurwa ty! Zobacz kurwa, przygody kurwa Tomka i Atomka, niesamowite.
Ale jak mi zaczął ultować na ryj, to stwierdziłem, że no też, kurwa, odechciało mi się. Kurwy syn się specjalnie siedem dni nie mył, nie?
<laughs> Kurwa, i on ma dziewczynę, niesamowite, widzowie, słuchajcie tego, dla was też jest szansa.
Siedem dni się nie mył, podchodzi do mnie z wyciągniętą pachą, kurwa, i mi dmucha, jak se gram w lola. Rozumiesz?
A to przypadkiem nie był twój sposób, Gumacz?
No nie, kurwa, on to robił. Skurwysyna musiałem gonić po całym domu, żeby się odpierdolił. No.
Łukasz próbuje skoczyć dupą kogoś na ryj tylko.
Czyli Kutas przesądził tutaj o braku współpracy ten.
Nie, nie, kutas jeszcze by uszedł w tłumie, wiesz?
Okej. Dziwne, kurwa, ale szanuję, no, za szczerość.
Ale kurwa, kiedyś na streamie słyszałem, że ty, co jak Rafał z tobą mieszkał, to też był widziany pan Pepit. A?
Kto był kurwa widziany?
No Pepitek. Rafała czy tam twój. No i słyszałem też. Nie wiem, czy to są pomówienia, czy nie.
Jeśli mój, to pomówienia.
<laughs>
Kurwa, niesamowite, i ty się z tym kurwa brudnym Greszynem ruchasz? Kurwa, ty przy dziesięć dni nie myje. Confirmed info, a ty mu dajesz. Haha. Niesamowite. Znaczy też nie jesteś jakaś wybitna, nie? Masz końską szczękę, ale ten... No, <laughs> jestem kurwa zdziwiony po prostu, no.
Zostaw moją szczękę.
Hmm.
No widzisz, no.
Mm.
Ile za ciebie zapłacę? A dużo nie mam, kurwa.
I, I za ile jest warta? Tak szczerze? Czekajcie, muszę sobie przypomnieć, jak ona wygląda. Z... Mhm.
<laughs> O, free reklama.
To...
Co to kurwa jest? Nie działa.
Co?
Czeska Republika.
Uczyła się języka.
Nie działa mi się relacja.
A, jak byłaś, jest tu Greszynek gdzieś?
Nie pamiętam. Muszę zobaczyć.
Nie no to kurwa, ale sobie pozwiedzałeś. Nie, tak szczerze jesteś warta tak...
Ty.
trzydzieści...
Greszynek jest u, u ciebie, Łukasz Gracjan jest, nie?
No u mnie.
Kurwa, za sto dziesięć złotych może bym zapłacił. Ale za dwa, ale za dwa zbliżenia.
Wszyscy są w sumie.
O, co ty, kurwa, Gawron, chciałeś? Jeszcze mnie wyśmiał przecież. Spierdalaj, nie pokażę tego.
Nie, nie, nie.
Chociaż Eryś też tam jest. Chcesz zobaczyć ekipę
Nie.
Dawaj, pokazaj, pokazaj.
Discordową?
O.
To muszę ci pokazać, to z Instagrama ci wyślę nazwę.
Nie no, dawaj tutaj, wyślij. Na Discord.
Gdzie?
No, link do Insta mu wyślij to.
No na Discord, no. A, no dobra, dobra. A jak to się robi tej?
Sergiusz, a zagraj z nimi w lola, zobaczymy, czy potrafią.
Z kim?
Z chłopakami.
Chłopaki to są w agencjach towarzyskich, a to to są zwykłe ciamajdy, kurwa.
No to możesz z nimi.
Wyszedłeś wyjściowo, Gresz, nic się nie bój. Zobacz.
No. Co to jest koko...
To jest mój Insta, no to masz zdjęcie z nimi, nie?
Kokonoskorby?
Jest, Greszynek.
Nie.
Ja pierdolę, ty kurwa, ty.
Nie mogę. Nie.
Dobra, kurwa!
Ale tak nie było, tak nie można.
Kurwa widzowie, to jest moja moderacja, co jest? O kurwa, jaki wstyd.
Dobra.
Ja już nie chcę być influencerem. Ja pierdolę.
O, <laughs> nie.
Jezusiu. Kurwa ty.
<clears throat>
O kurwa.
Haters gonna hate.
Ale jeden chociaż jest dobrze ubrany. A cała reszta w tych kurwa koszulach z H M u. Za trzydzieści złotych niewyprasowanych.